To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Microsoft zwija działalność w Rosji? Koniec symbolicznej obecności Big Techu. Po dwóch latach od rozpoczęcia wojny w Ukrainie i stopniowego ograniczania działalności, rosyjska spółka zależna Microsoftu, Microsoft Rus L L C, zamierza ogłosić upadłość. Informacja ta pojawiła się w oficjalnym rejestrze Fedresers, co oznacza, że jeden z ostatnich dużych graczy technologicznych z U S A kończy obecność operacyjną w Rosji. To nie jest zaskoczenie, ale moment symboliczny. Microsoft już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zapowiedział wycofanie większości usług i produktów z rosyjskiego rynku. W praktyce jednak firma pozostawała aktywna w ograniczonym zakresie, m. inaczej. Utrzymując dostęp do niektórych usług w chmurze czy wsparcia technicznego. Teraz, podobnie jak wcześniej Google, formalizuje swoje wyjście. Na decyzję może mieć wpływ nie tylko kontekst wojny i sankcji, ale także rosnąca presja polityczna ze strony Kremla. Prezydent Putin w ostatnich dniach otwarcie wezwał do ograniczenia obecności zagranicznych dostawców, takich jak Microsoft czy Zoom, na rzecz lokalnych rozwiązań. W tle widać ambicje cyfrowej suwerenności Rosji, budowania narodowego ekosystemu I T wolnego od wpływów Zachodu. W praktyce jednak ten zwrot w stronę technologicznego izolacjonizmu może przynieść Rosji wymierne straty. Firmy takie jak Microsoft dostarczały fundamenty infrastrukturalne dla tysięcy rosyjskich przedsiębiorstw. Ich odejście pogłębi uzależnienie od przestarzałego oprogramowania lub rodzimych alternatyw, które nadal pozostają technologicznie w tyle.